To wszystko w płomieniach było. Masakra była, no. Szok.
Zapalał się dom od domu i...
Tak, stajnia od stajni tak szło i tu tak.
Mhm.
Pchało i pchało. Dom do korzenia trzeba wburzyć, jeden, drugi, trzeci. No dziesięć chałup, wszystko stracili.
Stracili wszystko.
Widzi pan, że ten dom?
Tak.
Całe to tak zwierzęta się popaliły i ta stajnia, szopa, wszystko tu do, poszło tak doszczętnie. Tu jest drugi. I tak samo się mu wszystko wypaliło.
Nie mam nic. Tyle mam, co mam na siebie, co mi ludzie dali. Nie. Ja ino widziałem kupę dymu, bo ja, ja tutaj nie byłem, bo ja byłem, byłem kosić trawę. Tyle to zajechałem i syn mi dzwonił, żeby przyjechać, bo, bo się pali.
Tu jak pan odebrał ten telefon, co pan sobie pomyślał?
Za którym miejscu jest?
Martwił się pan o syna. Ile syn ma lat?
No właśnie. czternaście. A przepraszam, nie powiem.
Mieszkańcy Nowej Białej na Podhalu już wcześniej byli doświadczani przez pożary, ale tak niebezpiecznego jak ten, który wybuchł w minioną sobotę, nie widzieli od trzydziestu lat. Z żywiołem walczyło ponad czterystu strażaków z Małopolski. Płonęło ponad pięćdziesiąt budynków. Błyskawicznie zajmowały się ściany i dachy połączonych ze sobą domów, a także obory i stodoły. Po kilku godzinach pożar udało się opanować, choć jego dogaszanie trwało jeszcze w nocy. Na szczęście wszystkich mieszkańców udało się uratować.
Dzień dobry, państwo straciliście cały dom.
Cały dobytek, proszę panią. Tyle zostało, co na tego.
Bardzo państwu współczuję.
Czwórkę dzieci.
Nie masz domu i pokój.
Moja mama ma dziewięćdziesiąt lat i jeszcze nie wie dokładnie, że, że domu nie ma, nie?
Bo tu była też, tak?
Tak. Była i dobrze, że ją zabrali stąd.
A nic nie dało się z domu wyciągnąć.
Wie pani, jaki to jest szok, nie wiadomo co robić. Dokument część wzięłam, a, a resztę się nie dało, bo już tak e, dym był taki duszny i nie dało się.
I można było się zaczadzić.
No właśnie. Trochę przepłakałam, a resztę to no nie da się ciągle płakać. Nie? Chyba zostawimy to i pójdziemy gdzie indziej, no jak to nie.
To drzewo do tyłu tam, czy tu zostaje? Do tyłu, tam. Do, do, do. Tam będzie kontener. Jechać!
Okoliczności pożaru bada prokuratura. Na pogorzelisku byli już biegli, którzy będą wydawać opinie w tej sprawie. Wstępne ustalenia wykluczają jednak celowe podpalenie.
Ja tu przyszedł, to tu się paliła ta chałupa. W momencie już tam na dole, o Jezus Maria. Siostra moja tutaj mieszka.
I siostra ucierpiała bardzo?
Na ten dom tutaj siostry, no. Tu jest jej syn Hani, teraz wyszedł.
A.
Berek, chodź zaś tu pogadaj.
Dzień dobry.
Ja się bawiłem z córką, bo mam jeszcze taką małą córkę trzyletnią.
Tak.
Żona wyszła, bo chciała sobie wziąć pranie, tu w ogródku było na suszarce i jak wyszła tutaj do, do bramy, mówi, że kupa dymu jest, drze się, Bernard, Bernard, gdzieś się pali, no to ja zleciałem tu, patrzę, kupa dymu, no to się darłem do starszej córki i syna, żeby uciekali z dzieckiem jak najdalej od, od budynku.